Witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Na początku tego nagrania chciałbym Wam podziękować za Waszą dotychczasową aktywność i prosić Was o lajki, subki i komentarze. I na dzisiaj mam dla Was oczywiście trzy zaproszenia. Pierwsze zaproszenie to będzie piosenka na dziś. Na dzisiaj mam piosenkę zespołu Pidżama Porno pod tytułem Ezoteryczny Poznań. Zapraszam bardzo serdecznie, bardzo fajna piosenka. Drugie zaproszenie, oczywiście też bardzo serdecznie zapraszam do mojego sklepu internetowego z produktami firmy Duo Life. Link będzie w opisie filmu, także bardzo serdecznie zapraszam. No i trzecie zaproszenie, dzisiaj będę w pracy po południu, także zapraszam na zakupy do sklepu Dino na ulicę Suwalską do Wrocławia. Ja będę tam siedział na kasie od godziny 14 do 21. Także również zapraszam bardzo serdecznie. I to zaproszenie jest szczególnie skierowane do osób z Wrocławia i okolic. No to także już wszystko powiedziałem, to co chciałem. Zaprosiłem Was. Wszystkie zaproszenia powiedziałem, to także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście i za Waszą aktywność. Dzięki wielkie i widzimy się następnym razem. Dzięki za spotkanie. Pa, pa.